Do Chorzowskiego Centrum Kultury po raz kolejny zawitał iluzjonista Tomasz Kabis. Tym razem zaprezentował publiczności spektakularne widowisko Magic Show.
Wystawiamy naszą większą wersję sztuki. Pojawiły się nowe scenografie, pojawiły się materiały pirotechniczne, fontanny iskier, wybuchy. Także już powolutku idziemy do przodu i nie tylko pokazujemy taką iluzję w tradycyjnym, w tradycyjnym wydaniu, natomiast idziemy w takim w kierunku wielkiego show rodem z Las Vegas. Program gramy dopiero drugi miesiąc. W zeszłym miesiącu była premiera. W tym miesiącu jest nasz drugi występ, dlatego jeszcze jest ten stres <laughs> bardzo, bardzo wielki. I to nie tylko mój, ale całej ekipy, wszystkich, którzy dookoła tutaj pomagają, tancerzy, grupa karate, asystenci, asystentki. Natomiast myślę, że z każdym miesiącem, ponieważ będziemy tutaj raz w miesiącu mogli prezentować nasze show, będzie coraz, coraz to lepiej, coraz to, coraz to większa zabawa dla nas wszystkich.
W Magic Show prócz bohatera wieczoru wystąpili liczni goście.
Na scenę zaprosiłem Santiago Gila. Poznaliśmy się w finałach programu Mam Talent. Doskonały tancerz, myślę, znakomity przerywnik w iluzji. Jest piękna asystentka Izabela, jest Paweł Szymański. Wielkie odkrycie, nieduży człowiek, ale wielki talent, który również się uczy iluzji, ma zaledwie dziewięć lat, a już będzie na deskach teatru miał swoje pięć minut.
Tomasz nie ukrywa, że wielki wpływ na rozwój jego kariery miał występ w jednym z telewizyjnych programów rozrywkowych.
Ludzie znów, znów nas zobaczyli, że dalej działamy, że się rozwijamy, że nasze programy są coraz lepsze. I myślę, że to też tak troszeczkę przekonało, że, że, że raz, że marzenia się mogą spełniać i myślę tak z ciekawości, po prostu z czystej, z czystej ciekawości, co tutaj prezentujemy, ludzie chcieliby zobaczyć.
Na brak pracy Tomasz Kabis nie narzeka.
No przede wszystkim można nas zobaczyć prawie codziennie w miasteczku westernowym Twin Peaks, gdzie występuję na co dzień i w miasteczku mieszkam, także zapraszam serdecznie, możemy tam się spotkać twarzą w twarz. A jak nie, też zapraszam właśnie do Chorzowskiego Centrum Kultury, gdzie raz w miesiącu dajemy nasze wielkie show.